Maryli Rodowicz! Kochani, my jesteśmy tutaj też trochę oficjalnie, więc oddaję głos pani przewodniczącej.
Dzień dobry, kochani włocławianie, dzień dobry goście. Z potrzeby utrwalenia w pamięci współczesnych i przyszłych pokoleń, zasłużonych, związanych z Włocławkiem ludzi oraz w uznaniu ich wybitnych osiągnięć i poczynań, działań i przedsięwzięć dla miasta, kraju i świata, Rada Miasta Włocławek nadaje pani Maryli Rodowicz tytuł Honorowego Obywatela Miasta Włocławek. Gratuluję!
Większe brawa, poproszę, większe brawa! To jest taki moment, który zasługuje na wiele, wiele emocji.
Nie mam ręki. Nie, nie oddam tego. Co mi zabrać? Kochani, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za łaskawość i kwiaty, i medale, czego tutaj nie było. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Bo Włocławek to moje całe dzieciństwo. Jak miałam trzy lata, to się tutaj znalazłam w tym Włocławku i po maturze jeszcze dwa lata pracowałam, bo y, mąż mojej mamy powiedział, trzeba ją nauczyć szacunku do pieniądza. I, a ja miałam siedemnaście lat, więc y, posłali mnie do robienia y, remanentów w sklepach. I pamiętam takie remanent na przykład w pasmanterii, gdzie trzeba było liczyć guziki, mierzyć taśmy. Zresztą pierwsza wypłata, od razu leciałam do sklepu, kupowałam jakieś ciuchy i to był mój szacunek do pieniądza.
Dziękuję.
Kochani, Maryla Rodowicz, honorowa obywatelka Włocławka. Jeszcze raz, zróbcie hałas!
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.